Cześć, tutaj LEGO Hero Polska i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie szybki jak te X-Wingi z okładki, bo wiecie, że moje recenzje są często bardzo, bardzo długie, więc w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję książki LEGO Star Wars Gwiezdni Piloci. Zapraszam Was do oglądania. Książkę udało mi się dorwać przy okazji zamawiania czegoś z Allegro, więc zakupiłem go po prostu, żeby była dostawa za darmo, Allegro Smart. Wiadomo, kupiłem to dla figurki, tego pilota, Biggsa Darklightera, powiedzmy, że tak to się czyta. No i mamy tu tak, instrukcję dla opornych, jak go złożyć. No, ciekawe, że pilot ma rączki niedrukowane, chyba nawet takiej figurki nie było. No i lecąc tak po kolei, mamy jak zwykle to samo co w tych książkach, jakieś łamigłówki, komiksy, gościa sprzątającego, nawet pojawia się nasz ulubiony youtuber, czyli Akbar Briggs. No i tak naprawdę nic tu jakiegoś ciekawego jak zwykle nie ma. A z tyłu mamy reklamę jeszcze innych książek. Ta jest spoko do budowy armii, ponieważ jest tu szturmowiec najwyższego porządku. R2-D2 C-3PO to naprawdę nie wiem, od kiedy trzeba kolekcjonować LEGO Star Wars, żeby nie mieć tej figurki oraz jeszcze coś bez figurki, więc to już nas zupełnie nie interesuje. Propos figurki, myślę, że powinniśmy już do niej przejść. Oto wszystkie elementy do minifigurki. Mamy oczywiście torsik oraz nóżki. Nakładamy to, mamy tutaj główkę, która nie wiem, czy to tylko moje skojarzenie, ale wygląda niczym Dawid Podsiadło, ponieważ, no wiecie, ten wąs. Włosy też są całkiem podobne. Oraz dostaje on jeszcze krótki blaster, który właśnie wystrzelił, ale nie z wiązki laserowej, tylko sam wystrzelił. Teraz małe wprowadzenie dla ludzi, którzy nie kojarzą tej postaci. Biggs jakiś tam jest to ten pilot, który był kumplem Luke'a, a potem zginął w bitwie nad Yavin. Czyli, no wiadomo, ataku na Gwiazdę Śmierci. Ale co do figurki, zaczniemy, myślę, jak zwykle od omawiania broni, czy omawiania tak naprawdę powiedzenia, co on dostaje, ponieważ dostaje on krótki, zwykły blaster.
Tors jest to tors, który możecie dać każdemu w sumie pilotowi rebelii. Jest to ten klasyczny, typowy pomarańczowy kombinezon. Mamy tutaj wszystko. Aparat tlenowy, te rury, tu jakieś fajne zdobienia na pasie, tu jeszcze jakieś paski, dodatkowa zapasowa amunicja, tu kieszenie w spodniach. Tam jeszcze pod tym jest ta kamizelka. I wiadomo, to wszystko jest założone na ten pomarańczowy skafander. Z tyłu mamy tak samo tą kamizelkę oraz jeszcze pas. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale tak czy siak ta figurka, przynajmniej z głowy, bardzo przypomina mi Dawida Podsiadło, no przez te wąsy. No ale jak już jesteśmy przy głowie w minifigurki, to szkoda, że LEGO tutaj trochę poskąpiło i nie dało mu hełmu, no bo wiadomo, przez to by figurka, nieźle jego cena po prostu by spadła. A tak byłby on za łatwo dostępny. No ale fajnie, że przynajmniej dostajemy coś takiego. Ma on dwie twarze, więc tutaj jeśli są ludzie, którzy z niewiadomych przyczyn robią customa Dawida Podsiadło, no to macie już idealną twarz, idealne wąsy.
Kiedy gdzieś jadę, szykuję. Fotel, przód, tył, trochę przód.
Termos, dokręcam. Szasetka?
Zapinam.
I miętuski.
Miętoski. Ale nie jadę.
Podsumowując, jeśli będziecie coś dokupywać i będzie wam potrzebne do Smarta, albo po prostu będziecie gdzieś znajdziecie tą książkę, jak do jakiejś dyszki, to myślę, że jak najbardziej opłaca się kupić tą książkę, ponieważ minifigurka sama w sobie jest bardzo ładna. A nawet jeśli nie przepadacie za postacią Biggsa jakiegoś tam, to już wiecie, do czego możecie wykorzystać twarz. Musicie znaleźć tylko parę prostych części.
A po co ktoś pożycza gumowe ryby?
A tors może się przydać nawet, żeby zrobić jakiegoś innego pilota rebelii. To na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i na razie.